W tym poradniku dowiesz się, jak wejść z Twoją twórczością wideo na wyższy poziom. Czyli co zrobić, aby Twoje filmy nie były nudne, żeby odbiorcy chcieli je oglądać bardziej.
Tup, tup, tup. Iha!
Cześć, ja nazywam się Honorata i pomagam firmom oraz brandom wejść z wideo do sieci. Tyle słowem wstępu i wchodzimy w temat poradnika. Ten cały wyższy poziom wideo możemy podzielić na kilka różnych aspektów, jednak dzisiaj chciałabym się skupić na aspekcie oglądalności, czyli co zrobić, żeby ludzie chcieli oglądać bardziej Twoje filmy. W skrócie mówiąc, dodamy do tego filmu czynniki dynamiczne. I wbrew pozorom filmy dynamiczne nie opierają się tylko i wyłącznie na bardzo szybkim mówieniu, tylko tak naprawdę w filmach dynamicznych chodzi o ruch. Ruch to dynamika, ruch to jakaś zmiana. I tutaj też podkreślam, że nie chodzi o to, żeby jakoś się super śmiesznie ruszać, tylko chodzi o ruch, który możemy zrobić w montażu. Czyli sekret dynamiki kryje się w montażu, w postprodukcji. Zanim wejdziemy w tą listę czynników, to jeszcze chciałabym naświetlić problem, o który tak naprawdę chodzi. Chodzi o skupienie naszego odbiorcy na naszym filmie. Więc jeżeli film będzie nudny, to odbiorca albo kliknie dalej, albo nie będzie skupiał się na tym, co my mówimy. Czynniki, które ja widzę, to częste cięcia, usuwanie większych przerw w wypowiedzi, zbliżenia i oddalenia, zmiana kadru tła czy też perspektywy, napisy hasła i emotikonki, dodawanie grafik, animacji i przebitek i moje ulubione efekty dźwiękowe i muzyka. Zaczniemy od cięć. Załóżmy, że mamy klip, który trwa minutę i my w tym klipie, w tym nagraniu po prostu idziemy sobie z gimbalem i kręcimy drogę, którą idziemy. Nic się tam nie dzieje. Idziemy i kręcimy drogę. I dla nas to jest super ujęcie, bo ta chwila była magiczna, ale dla odbiorcy mi wystarczy 2-3 sekundy i ja już chcę iść dalej. Chodzi o to, żeby nie zanudzać długimi ujęciami, w których nic za bardzo się nie dzieje. Przytnij to, poprzyplataj te ujęcia z innymi ujęciami, a jeszcze lepiej będzie, jeżeli w miejsca cięć dodasz beat muzyki, żeby te sceny zmieniały się wtedy, kiedy jest beat w muzyce. Kolejna rzecz to usuwanie zbyt długich przerw między wypowiedziami. Jak człowiek się wypowiada, no to jest normalne, że my w różny sposób intonujemy zdanie, że my też możemy się zamyśleć w poszukiwaniu jakiegoś słowa, które brzmi bardzo fajnie, chcemy je koniecznie użyć, ale w tym momencie je zapomnieliśmy, albo się zająkamy, albo coś przeinaczymy i się O właśnie. I się powtórzymy. W takim razie wycinamy to, co nie jest potrzebne. Jeżeli jest dłuższa przerwa, bo myślę sobie nad słowem, wytnij to, nie czekaj. Tak samo jeżeli się pomylisz, też to wytnij, pod warunkiem, że nagrałeś albo nagrałaś to zdanie od nowa. Rzeczy, które wymagają od odbiorcy czekania, usuwamy. Zbliżenia i oddalenia. To jest najprostszy sposób, w jaki możemy zresetować uwagę naszego odbiorcy. Skupienie człowieka spada. I my jako twórcy wideo musimy walczyć o to skupienie, dlatego że rzecz jasna przekazujemy dobrą, merytoryczną wiedzę. W takim razie zbliżenie i oddalenie jest ruchem. Ruch resetuje uwagę naszego odbiorcy. A jeszcze lepszym sposobem będzie, jeżeli zmienimy tło. Na przykład jeżeli nagrywamy na green screenie, to możemy zmienić tło. Jeżeli nagrywamy na kilka kamer, to możemy zmienić perspektywę. Raz nagrywam się z tej kamery, raz nagrywam się z tej kamery. Napisy, hasła. I tutaj mam na myśli nie jakieś super długie tłumaczenia zdanie po zdaniu, tak jak w filmach mamy te napisy, Tylko mi tutaj chodzi o wytłuszczenie najbardziej soczystych merytorycznie treści z tego filmu. A jeszcze lepiej będzie, jeżeli te napisy będą animowały. Z boku, z góry, rosną, maleją i tak dalej. Teraz wyobraź sobie taki przykład. Oglądasz film na Netflixie, masz włączone polskie napisy na dole i film jest z lektorem polskim. Jak słuchasz, to rozumiesz. Czytasz te napisy na dole? Bo ja zawsze. W ten sposób subtelnie wymuszamy na odbiorcy, żeby jednak skupił się na tym obrazie, który widzi, a nie na telefonie czy jakimś innym filmie. Do tego również dochodzą emotikonki. I szczerze powiem, nie mam logicznego wyjaśnienia, dlaczego one tak fajnie działają. Na mnie działają, fajnie wyglądają. Może to jest kwestia po prostu tego, że gdzieś wszędzie posługujemy się tymi emotikonkami i one, mam wrażenie, że trochę tak spuszczają z tonu, takiego luzu dodają do tego filmu. Może dlatego to działa. Dodatkowe grafiki, animacje, przebitki. To jest coś, co pozwoli Ci zobrazować wizję, obraz dla Twojego odbiorcy. Widzisz, jeżeli ja teraz mówię o skomplikowanych rzeczach, takich jak wykresy, liczby i tak dalej, i opowiadam Ci to, no to jeżeli to będzie sam film, no to tego prawdopodobnie nie zrozumiesz, bo Ciebie to nie zaciekawi. Natomiast jeżeli ja te wykresy dodam, to od razu już odbiór mojego filmu staje się bardziej przyjemny, dlatego że Ty jesteś w stanie zrozumieć to, o czym mówię. Dodatkowo skupiasz się na tym. Czyli znowu subtelnie wymuszam, żebyś oglądał i oglądała ten film. I tak samo jest z przebitkami. Jeżeli mówię o jakiejś rzeczy, no to wtedy pokazuję jeszcze ten obraz dodatkowy. Po pierwsze, mój odbiorca łatwiej zrozumie to, o czym mówię. Po drugie, ten film będzie atrakcyjniejszy, dynamiczniejszy, bo będzie się w nim więcej działo. I teraz moje ulubione efekty dźwiękowe. To mogą być słosze, łosze, to mogą być pęknięcia balona, to mogą być jakieś kaczki na przekleństwa, to może być efekt dźwiękowy samolotu, zmywarki, odkurzacza i tak dalej. Dźwiękiem również wpływamy na wyobraźnię. Jak masz jakiś straszny film i się go trochę boisz, jak wyłączysz głos, to wtedy ten film nie jest już straszny. Jeżeli ten głos włączysz i będzie jakiś efekt, to wtedy to poczujesz jeszcze mocniej. Efekty dźwiękowe wpływają bardzo mocno na wyobraźnię. Są też takimi pobudzaczami, więc jeżeli ja teraz wsunę tutaj grafikę i zrobię efekt, to znowu resetuję tą uwagę, przykuwam tą uwagę. Coś się stało. Raz zmieniłam obraz, dwa pobudziłam Cię słuchowo. Na ostatnim miejscu jest ścieżka dźwiękowa, muzyka. Ona może nie tyle wpływa na dynamikę, co buduje emocje w naszym odbiorcy. Więc jeżeli ta muzyka będzie taka, no to możesz powiedzieć, dobra, ona jest nudnawa, ale przy odpowiednim obrazie ona już nie będzie nudnawa, będzie odpowiednia do tego. A jeżeli oglądasz ten film o dynamice filmu, no to ta muzyka przydałoby się być nieco bardziej energiczna. I na tym etapie mogą się zrodzić nowe problemy, na przykład dotyczące pomysłów. Który czynnik mam gdzie dodać? Czy w takim i siakim filmie ten czynnik będzie pasował? Jak ja mam to zmontować? W jakim programie mam to zmontować? I słuchaj, jeżeli tutaj widzisz mur, którego nie jesteś w stanie samodzielnie przeskoczyć, a chcesz, to kliknij w link w opisie tego filmu. Tam dowiesz się, w jaki sposób mogę pomóc Twojej firmie czy marce wejść z wideo do sieci.
Oglądalibyście ten film, gdyby był tylko gadającą głową?